Jak ty zareagowałaś, jak zobaczyłaś to, co zrobiły twoje psy? Czy na przykład poszłaś z nimi do behawiorysty, czy jakoś ukarałaś? Jak w ogóle to wyglądało?
To nie jest tajemnicą, że działam cały czas z moją behawiorystką Malwiną, która jest od samego początku, ona była również przy poznaniu Simby z Balu u nas w domu, więc wszystko jest pod jej okiem. No cóż mogę powiedzieć, no jest to młody pies, który jeszcze jakby psy, z tego co zrozumiałam, poznają świat poprzez memlanie, gryzienie, więc stąd też się to wszystko bierze. Oczywiście ja działam z Balu, działałam też z Simbą, próbuję go męczyć przez niuchanie i różne inne zabawy. Natomiast no, <laughs> nie mam wpływu na coś, co się dzieje w nocy, kiedy śpię. <laughs> No i
A ile będzie was kosztowało naprawienie tych wszystkich szkód?
sporo. Nie sprawdzałam nawet, bo ja jeszcze się tym nie zajmuję. On ma dopiero 6 miesięcy, więc pewnie jeszcze trochę przed nami tych zniszczeń, ale próbujemy.